Dzień dobry, z tej strony Peter Flower i dzisiaj gramy w Top Tower. Jest to taka gra, która po polega na tym, że po prostu tak, klikam sobie teraz w ekran i lecą mi pieniądze, rozumiesz? Pan? A teraz klikam na to niebieskie, może takie fioletowe, nie znam się na kolorach, jestem chłopcem. Mogą mnie dziewczyny powiedzieć, jaki to kolor w komentarzu, bo ja nie wiem. Yy, to jest bon jakiś, jakiś bon turystyczny. Nie wiem, to jest jakiś dinozaur chyba mi się taki wydaje. Ale tu wygląda jak ta głowa jak z jakiegoś Among Usa. Ta głowa tego jakby T-Rexa na razie. Taki Among Us. O. Mm, z tego. Z Minecrafta, dobra. Tego nawet nie będzie cięcia, bo to jest krótka reklama, no. Sorry za tą reklamę. E, to tylko to muszę zrobić. Dobra, klikamy. I w ogóle słuchajcie, bo to jest zrobione, bo ja kiedyś grałem w tą grę, nawet nie pamiętam kiedy, chyba kilka lat temu, na, na serio, kilka lat temu, gdzieś dwa lata temu w to grałem. No i nie wiedziałem, że nawet to się zapisze. No nie, Nintendo Switch, nie, ja tego levela nie będę klikał, bo są jakieś reklamy, nie lubię nikt reklam, wszyscy mnie wtedy downują pod komentarzami, ale wy tego nie lubcie, że o, głupie reklamy. Też się z tym zgodzę, ale co poradzić, nie? No tu klejnoty, nie mam klejnotów. Dobra. Luzacny. Dobra, Weronik, yy, Wercie. Nie, nagrywam odcinek! Już się powiedziałem. O, spin jakiś. Mogę zrobić. Yy, cztery levele. Dobra, get. Nie, po co mi, no. Dobra, lecimy. Lecimy. Bardzo mało nam tych pieniążków tego ubywa. W ogóle ich nie ubywa. Jakby.
Nie wiem, coś tu jest. Innego, jakiś shop to jest za pieniądze. Co tu on jakiś... Dobra, ja idę tu. Tu są jakieś rzeczy. Ej, bo tu jest w ogóle zamek. Pamiętam, jak ten zamek nawet budowałem, jakie wspomnienia jak miałem. O Jezu, ile lat, ja nie wiem, ile lat wtedy miałem. Przy chyba byłem w... Nie, nie wiem. Mm. Zacny odcinek. O, zapomniałem w ogóle powiedzieć, żebyście mnie subskrybowali i oglądali filmy. A ja jestem skupiony za bardzo. Ej! To co ja zauważyłem, bo ja cały czas to klikam, a to wystarczy naciskać. I to się już buduje. What? Klikamy. Już miliony się nabijają. Powolutku. Dobra, lecimy z tym. Ja ciągle uderzam w mój telefon. Jezu, pieniądze tak długo schodzą. Co tu jest? Eee, co? My tego nie chcemy. Get. Dobra, dzięki, morda. Dzięki, mordu. Dalej budujemy. Dobra. Tak się prezentuje nasz dinozaur. Na razie. Kaska ubywa. Uuu. Teraz to już wygląda jak dinozaur z tej strony, nie? Taki. Ile ten odcinek już trwa? Nie wiem. Ciekawe. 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 Słuchajcie. Jutro może zrobię z tego film. I w ogóle wam nie powiedziałam na filmie ostatnim, że już jest szkoła, więc mam nadzieję, że się niektórzy dobrze uczą. Yy, nie, nie wiem, jutro jest chyba piątek. No, jutro jest piątek, dzisiaj czwartek.
Będzie sobota, to w sobotę i w niedzielę może nagram filmy jakieś, bo nie wiem, raczej w te dni wolne, raczej te dni, gdzie będę w szkole, to raczej nie będę robił filmów. A dzisiaj jest po prostu taki wyjątkowy dzień, ale w ogóle nie wiem, czy będę robił jakieś filmy. Bo czasy są takie, że teraz jest szkoła, będą, będą wakacje jakieś, to będę robił filmy, nie? A tak to co poradzić, chłopie? Co poradzić? Ja już ten odcinek zaraz będę kończył, może coś, może nie wiem. Tą budowlę dokończymy może w następnym odcinku. A dzisiaj to na tyle. Subskrybujcie, jak kto nie subskrybuje. Dawajcie łapki w górę, możecie napisać jakiś tam komentarz, ale nie obrażający mnie i ten kanał. No i widzimy się w kolejnym odcinku.